Cztery stadiony, cztery stadiony, cztery stadiony, ale żaden nieskończony. I cztery drogi, i cztery drogi, i cztery drogi, 4 kilometry drogi.
Drodzy Państwo, wielkie brawa, piosenka miasta organizatorów! Jeżeli chcą Państwo, by ta piosenka stała się hymnem Euro 2012, wyślijcie SMS-a o treści tu na razie doją krowy, ale będzie narodowy. Drodzy Państwo, a teraz propozycja Ukrainy. Nasz sąsiad, który boryka się z ogromnymi problemami, złożył swoją propozycję, zwrócił się do Polski z ogromną prośbą. Jaka to prośba? Posłuchajmy!
Wielkie nieba, co ja słyszę? Wielkie nieba, co się śni, wstaję rano, prędko piszę krótką prośbę, zdania trzy. Nie przenoście nam Kijowa do Krakowa, przecież Kraków to jest lista rezerwowa.